A nigga like me, man, I love the game. I love the hustle, man. Be feeling like one of them ball playing niggas, you know? Like Bird or Magic or something. Yeah, you know, a nigga got dough. A nigga could leave the league. But if I leave, the fans still gonna love me, man.
Nigdy nie zapomnę, gdzie się urodziłem, gdy jako mały berbeć pierwsze kroki postawiłem.
Nie.
Co jest zimne, a co gorące, doświadczyłem kilka razy, zakochałem, kilka razy się sparzyłem. Błędy też popełniałem, wnioski wyciągać musiałem. Od najmłodszych lat wiedziałem, że będę chuliganem, ale sobie przyszłość przepowiedziałem. Patrz, kilka lat później stałem już przed trybunałem.
Wiedziałem.
Tutaj życie poznawałem i jego ciemne zakamarki. Pierwszy łyk wódki, tak jak pierwszy buch marihuanki. Osiedlowe patenty, jak zarobić trochę kaski. Pierwsze łzy matki, bo na nadgarstkach mam kajdanki.
Ups.
Na szczęście w nieszczęściu nie trafiłem za kratki.
Uff.
Na szczęście w nieszczęściu dostałem tylko zawiasy.
Uff.
Na szczęście w nieszczęściu drugi raz były zawiasy, kiedy pierdolone psy po 2 gramy wjechały mi do chaty. 20 lat mało lata w papierach, ola Boga. Posiadanie suszu 2 gram, pobicie i dziesiąta.
Dwóch, rozumiesz?
Mówię ci, gorąco się robiło, mało lat, dwa wersy wyżej, kolejność jest przypadkowa.
Tak.
Wcześniej pierwsza dziewczyna, pierwsze zbliżenie, pierwsza legalna praca, tydzień po tygodniu, wesele za weselem, tak, byłem kelnerem, mega ludzi poznałem, pierwsze koko poszło w knebel. Za pierwszy legalnie zarobiony hajs kupiłem sobie kurtkę MDV kamuflaż.
Mam do dziś dnia.
Pierwszy raz poczułem, co to znaczy lans, bo na taką szmatkę nie stać było każdego z nas. Nie szata, czyny zdobią człowieka, wiem, wiem, ale jak cię widzą, tak cię piszą dzień za dniem.
Wiem o tym, wiem. Tak.
Być, nie mieć, wiem, jest różnicą, od zawsze idę na jakość, nigdy na ilość.
Od zawsze, kurwa.
Mimo iż życie nigdy mnie nie rozpieszczało, zawsze brałem co chciałem, bardzo rzadko to co życie dawało. Jak nie było hajsu, to się go kombinowało, chwila strachu, szybkie nogi, czasem się też spierdalało. Było, minęło i już nigdy nie wróci. 8 lat chłopaku ponad, nie trenowałem tej sztuki.
Nie.
Ponad 8 lat minęło, kiedy los się uśmiechnął i mnie wysłał do Irlandii za granicę, za dziewką, za Paulinką.
Ponad 8 lat.
Za to dziękuję ci, dziecinko, byłaś w dobrym miejscu, w dobrym czasie, dałaś mi szansę na przyszłość.
Paulinka.
Mimo iż nie jesteśmy razem, coś nam nie wyszło.
Trudno.
Naprawdę bardzo jestem ci wdzięczny ponad wszystko.
Tak.